Jednym z ważniejszych pytań przed egzaminem maturalnym z języka polskiego to pytanie oczywiście o lektury. Które lektury przeczytać? Jaka jest lista lektur, która naprawdę by mnie obowiązywała? Czy jest może jakaś taka minimalna ilość lektur, które muszę przeczytać? A może da radę zdać maturę z języka polskiego nie czytając w ogóle ani jednej lektury? Nazywam się Iwo Scelina. Od ponad dwudziestu lat razem z moimi uczniami wędruję przez literaturę, język i kulturę. Jestem również egzaminatorem Państwowej Komisji Egzaminacyjnej. Znam maturę z dwóch stron. Wiem, jak przygotować ucznia do tego egzaminu i zdaję sobie sprawę, jakie wymagania stawiają egzaminatorzy Twojej maturze. Nie wiem, czy ktoś Ci to już powiedział, ale zdanie matury bez przeczytania ani jednej lektury rzeczywiście jest możliwe. Warunek jest jeden. Będziesz realizować interpretację tekstu poetyckiego. O interpretacji tekstu poetyckiego będę mówić w innym nagraniu. Natomiast jeżeli bierzesz pod uwagę temat rozprawki, więc będziesz pisać wypracowanie argumentacyjne, to znajomość lektur jest rzeczą istotną. Nie mówię, że od razu trzeba znać wszystkie, ale na pewno są takie, na które warto zwrócić uwagę. Po pierwsze, warto zwrócić uwagę na te wszystkie lektury, które są lekturami obowiązkowymi. Lektury obowiązkowe to te, które pojawiają się, zakładam, że za każdym razem w momencie, kiedy uczymy się w szkole. Są one dostępne dla każdego ucznia i w każdej szkole na języku polskim będzie opracowany ten sam materiał. A jaki? Spójrzmy na listę, która zawiera obowiązkowe dla Ciebie lektury. Po pierwsze, Bogurodzica. Potem Kochanowski, pieśni, treny, psalmy. Mickiewicz, Dziady, część trzecia i Pan Tadeusz. Prus i Lalka. Wyspiański wesele, Schulz sklepy cynamonowe, Gombrowicz Ferdydurkę. I to koniec tekstów, które są tak naprawdę zapisane bardzo konkretnie, bo później pojawia się informacja, że inne jeszcze utwory, zarówno z prozy, jak i z dramatu i z poezji, które zaproponuje nauczyciel. Sporo? Można by powiedzieć, że sporo. A w takim razie z tego wszystkiego, które teksty są najważniejsze? Czy można by wyznaczyć takie, które naprawdę są niesamowicie istotne, żeby mieć szansę na zaliczenie matury? Tak, warto zwrócić uwagę na te, które w ramach wytycznych egzaminacyjnych zaznaczone są jako teksty do przeczytania w całości. I takie teksty w ramach listy lektur, którą właśnie Ci przedstawiłem, są w zasadzie cztery. Te wszystkie cztery teksty realizowane są najczęściej w jednym roku szkolnym.
Bo mowa tutaj o Mickiewiczu, Prusie i Wyspiańskim i utworach, które są przez nich napisane. Spójrzmy na te utwory pod kątem tego, jakie zagadnienia mogą one poruszać. Oczywiście, ponieważ są to teksty dosyć obszerne, nie da rady, żebyśmy teraz wymienili sobie wszystkie rzeczy, które rzeczywiście w tych utworach się znajdują, ale możemy wskazać na główne motywy, na pojawiające się elementy, czasami ważne ze względu na to, żeby popracować nad konkretnym tematem maturalnym. Rozpocznijmy od Mickiewicza. Mamy zatem dwie lektury jego autorstwa, które bardzo wyraźnie wskazują nam na to, co można by powiedzieć jest polską kulturą romantyczną. Po pierwsze, trzecia część Dziadów to tekst, który Mickiewicz sam zadedykował tym wszystkim, którzy razem z nim już wcześniej, bo w latach dwudziestych cierpieli ze względu na represje zaborcze. Jest to tekst, który ewidentnie wskazuje, w jaki sposób Polacy byli gnębieni przez władze rosyjskie, bo głównie o tym problemie mówi Mickiewicz w trzeciej części Dziadów. Mamy zatem obraz martyrologii narodu polskiego ze względu na te wszystkie sytuacje, które się tam dzieją. Możemy mówić o obrazach zsyłek, o obrazach związanych z więzieniem, z torturowaniem, z tymi wszystkimi rzeczami, które wpływają na to, że możemy mówić o zaborcach jako o tych, którzy chcieli zniszczyć Polaków i polskość. Ale to nie tylko i wyłącznie dzieło martyrologii, bo patrząc na trzecią część Dziadów, warto zauważyć również, że jest to dramat o poezji i o poecie. Przypomnij sobie Konrada, który w wielkiej improwizacji ujawnia siebie jako wielkiego poetę i mówi o poezji, która może przekształcać rzeczywistość, która może tworzyć nowe światy. Ale to też nie tylko i wyłącznie to. Bo również patrząc na dzieło Mickiewicza, możemy mówić, że jest to dzieło o tym, w jaki sposób Polska ma się odrodzić. Mamy przecież widzenie księdza Piotra, które ewidentnie jest obrazem mesjańskim. A gdybyśmy przyjrzeli się innemu fragmentowi, na przykład gdy spojrzymy na sen senatora, co tam się ujawni? Tam się ujawni jeden zasadniczy element, że człowiek może się obawiać o swoją pozycję. Więc mamy tutaj dramat dotyczący różnych postaw względem tej sytuacji, w jakiej się znajduje, względem mojej władzy, względem mojej pozycji. Nowosilcow obawia się o to, jak jest postrzegany.
I czy rzeczywiście jego pozycja jest niezachwiana? Również możemy mówić, że jest to dramat na przykład o przyjaźni. Wystarczy spojrzeć na pierwszą część trzeciej części Dziadów, na ten fragment, który rozgrywa się w więzieniu. Tam młodzi ludzie próbują się nawzajem wspierać, bo są w trudnej sytuacji. Również można powiedzieć, że trzecia część Dziadów to dramat o przemianach. Zwłaszcza o przemianach głównego bohatera, który przestaje być romantycznym kochankiem, a staje się bojownikiem o wolność, bojownikiem o nową rzeczywistość. Staje się romantycznym Prometeuszem. Kolejny tekst Mickiewicza to Pan Tadeusz. I tutaj również możemy spojrzeć na ten utwór jako na dzieło, które w zasadzie bardzo wiele elementów jest w stanie nam podawać jako tych istotnych. To jest dzieło, które pokazuje panoramę życia społeczeństwa polskiego na początku wieku dziewiętnastego. Tego społeczeństwa, które zasadniczo kultywuje tradycje polskie. O tym jest Pan Tadeusz. O tradycjach. Bo czyż w Soplicowie nie to się po pierwsze dzieje? Życie szlachty, kolejny element istotny w Panu Tadeuszu, toczy się wokół zwyczajów, które panują w tamtych rejonach od wieków. To przecież szlachecka tradycja buduje całą przestrzeń fabularną tego tekstu. A w tym wszystkim widzimy historię bohaterów. Mamy również wątek miłosny, mamy również wątek zdrady i zabójstwa. To wszystko jest dostępne w tym jednym utworze. Możemy zatem mówić, że mamy tutaj tekst i o pojedynczych bohaterach, i o bohaterze zbiorowym, bo możemy mówić o historiach poszczególnych osób, które są wymieniane w tym bardzo szerokim przecież wachlarzu bohaterów Pana Tadeusza, a jednocześnie możemy mówić o całości, o tym, w jaki sposób społeczeństwo właśnie w tamtym miejscu, w Soplicowie, żyło. Czym się fascynowało, w jaki sposób myśleli o Polsce, w jaki sposób myśleli o sobie. Bo to również tekst o tym, jak zdobywać nowe przestrzenie dla przyszłej wolnej Polski. To również tekst o tym, jak zachęcać do walki. To tekst o tym, jak się kłócono w tamtych czasach. To w zasadzie również tekst o tym, w jaki sposób opowiadano historię, bo sam Pan Tadeusz to historia szlachecka.
To gawenda, chociaż zdajemy sobie doskonale sprawę, że dla tego tekstu przypisywana jest nazwa epos narodowy. Oczywiście mamy w Panu Tadeuszu cechy epopei, podniosłego tekstu, który pokazuje bohaterów na tle ważnych wydarzeń historycznych, a jednocześnie ci bohaterowie to przedstawiciele naszego narodu, przedstawiciele szlachty, która później, w momencie kiedy po powstaniu listopadowym trzeba było wyjeżdżać na migrację, rozproszyła się nie tylko po Europie, ale po całym świecie. Ostatecznie Pan Tadeusz to też opowieść o wspomnieniach z dzieciństwa, o wyidealizowanym świecie, który gdzieś tam kiedyś na początku dziewiętnastego wieku funkcjonował w wyobraźni, a później w pamięci tego, który jest narratorem tej opowieści, czyli prawdopodobnie samego Mickiewicza. Kolejny tekst, który jest tekstem obowiązkowym i do zrealizowania w całości, to utwór pod tytułem Lalka Bolesława Prusa. I znowu możemy powiedzieć, że jest to tekst niesamowicie bogaty w treści. To utwór o różnorodnej tematyce. Zasadniczo pokazuje trzy pokolenia. Trzy pokolenia, które funkcjonują w tej rzeczywistości drugiej połowy wieku dziewiętnastego w Polsce. Mamy zatem opowieść o romantykach, o tych, którzy teraz muszą funkcjonować w nowej rzeczywistości, a tak naprawdę są idealistami czasu, który mija. I możemy tu wyraźnie wskazać na Rzeckiego, idealista w ramach polityki, tej polityki ogólnoeuropejskiej, marzący o tym, żeby przyszły jednak te czasy, które już były, marzący o kolejnym Napoleonie. To historia o tym, jak się można odsuwać od świata, bo nie rozumie się tego, co jest teraźniejszością, a zatapia się w tym, co jest przeszłością, we swoich wspomnieniach. To również opowieść o pokoleniu, które jest zafascynowane nauką i rozwojem, bo to przecież jest to najmłodsze pokolenie. Zatem Lalka to również opowieść o tych zdobyczach techniki, które w tamtym czasie, w drugiej połowie wieku dziewiętnastego były dostępne dla człowieka w Polsce i w Europie. To również opowieść o pokoleniu, które nazywane jest pokoleniem straconym. To pokolenie, którego reprezentantem jest Wokulski. To ci, którzy po części są romantykami, a po części pozytywistami. To ci, którzy nie potrafią jednoznacznie opowiedzieć się za tym, co jest starym doświadczeniem i nowym doświadczeniem. To ci, którzy próbują w sobie zespolić dwa różne światopoglądy. A patrzę na samego Wokulskiego, możemy powiedzieć, że Lalka, ze względu na jego postać, to opowieść o nieszczęśliwej romantycznej miłości. Miłości według wzorca werterycznego.
Jednocześnie możemy powiedzieć, że to również opowieść o zdobywaniu nowych przestrzeni, o zdobywaniu tego, co byśmy obecnie nazywali pozycją społeczną, o robieniu biznesu, o zarabianiu pieniędzy. Przecież o tym ten tekst również mówi. Jednocześnie jest to tekst, który pokazuje nam bardzo szeroką panoramę życia społecznego w drugiej połowie dziewiętnastego wieku w Polsce. Widzimy tam i kupców, i arystokrację. Widzimy również tych, którzy wcześniej byli szlachtą, a teraz musieli przejść w życie mieszczańskie. Ostatecznie widzimy również tych, którzy są ubodzy i biedni, tych, którzy się wywodzą z ludu. Zatem patrząc na lalkę, możemy mówić, że mamy wgląd w społeczeństwo, które żyło w Polsce, na przykład w rejonach Warszawy pod koniec wieku dziewiętnastego. Lalka to tekst o wielu, wielu naprawdę tematach i warto nie zapominać o tym, ponieważ można jej użyć naprawdę jako tekst do budowania argumentu w różnorodnej tematyce. Ostatnim tekstem, który realizowany jest w szkole średniej w całości, to Wesele Wyspiańskiego. Wesele Wyspiańskiego zasadniczo możemy powiedzieć, że jest dramatem o Polsce z przełomu wieku dziewiętnastego i dwudziestego. I moglibyśmy tak ten tekst traktować, jako opowiastkę o ludziach, którzy wtedy żyli w Krakowie i bawili się w podkrakowskiej wsi w ramach imprezy weselnej. Ale to tylko jeden aspekt, który byśmy widzieli w tym utworze, bo również możemy mówić, że Wesele to dramat o polskich mitach narodowych, to dramat o marzeniach i oczekiwaniach ludzi, to dramat o zetknięciu się dwóch światów. Tego świata, który jest światem inteligencji, tego świata, który ma przecież przewodzić i prowadzić naród, z tym światem, który jest światem ludu, ale nie takiego nieoświeconego, tylko ludu, który już został w pewien sposób ukształtowany. Bo zauważ, że chłopi w Weselu Wyspiańskiego to już jest ta grupa, która ma za sobą dorobek pozytywistyczny, więc to już ci, którzy spotykają się z prasą, co nieco wiedzą o rzeczywistości, która dzieje się nie tylko i wyłącznie w Polsce. Chcieliby prowadzić dyskusje polityczne, a jednocześnie są źle traktowani przez inteligencję, bo inteligencja nadal nie uważa chłopów za równoprawnych w rozmowie. Więc mamy tutaj dramat, który mówi o takich kontrowersjach, mówi o nieumiejętności dogadywania się, Mówi o pewnych wzorcach polskich, mówi o pewnej nieumiejętności podjęcia odpowiedzialności za kraj. To wszystko jest w obrębie tego dramatu jasne i wyraźne. Zwłaszcza kiedy sobie spojrzymy na drugą część tego dramatu, na akt drugi. Pojawiają się tam osoby dramatu, więc zjawy, te duchowe, fantastyczne postaci, które wydobywają z bohaterów tego tekstu to wszystko, co jest zakopanym marzeniem, co jest pragnieniem, a jednocześnie co jest nieumiejętnością. Bo jeżeli spojrzymy na te sytuacje, do których nawołują osoby dramatu, to możemy zauważyć, że realne postaci nie radzą sobie z kształtowaniem rzeczywistości w taki sposób, aby móc przemóc pewną polską słabość. Zatem Wesele Wyspiańskiego to tekst nie tylko i wyłącznie o tamtym czasie, to również tekst o ludziach, którzy mają w sobie marzenia, które nie mogą być realizowane ze względu na jakieś ludzkie słabości, ze względu na nieumiejętność przeskoczenia samych siebie, ze względu może na płytkie myślenie. Dramat, który napisał Wyspiański, to tekst w tamtym momencie odczytywany prawdopodobnie bardzo konkretnie. W sytuacji właśnie wesela jednego z ważniejszych poetów krakowskich. A obecnie? Obecnie możemy patrzeć na ten tekst jako na obraz Polski. Polski podzielonej, Polski niby współpracującej, a jednocześnie kierującej się bardzo indywidualnymi pragnieniami. Polski, która nie potrafi sobie poradzić z tym, co jest zadaniem do wykonania. I tak również możemy odczytywać ten dramat. Dramat, który z jednej strony jest obrazem typowo społecznym, a z drugiej strony pokazuje, w jaki sposób jest postrzegany naród w swojej przeszłości, teraźniejszości i co najważniejsze, jaka przyszłość z tego może się również rysować. Dlaczego tak istotne są dla nas te teksty, które są realizowane w całości? Dlaczego akurat te cztery utwory wskazuję jako istotne, ważne i potrzebne do tego, żeby przygotować się dobrze do matury? Ponieważ jeżeli weźmiemy pod uwagę, że pierwszy temat na maturze, temat wypracowania do zrealizowania jest związany z lekturami obowiązkowymi, to warto pamiętać, że komisja egzaminacyjna nie będzie budować tego tematu w odwołaniu do Tekstów, które są tylko i wyłącznie we fragmentach przerabiane w czasie zajęć. Te cztery utwory, które są utworami realizowanymi w całości, to podstawowy materiał do tego, żeby stworzyć pierwszy temat w obrębie maturalnej pracy. Więc skoro dla komisji to są najważniejsze materiały do przygotowania tematu, to również powinny stać się najważniejszymi materiałami do tego, żeby przygotować siebie jako ucznia mającego zdawać ten egzamin. Myślę, że zatrzymując się na tych czterech utworach, możemy powiedzieć, że to jest to minimum z minimum, że nie można bardziej ograniczyć tej ilości. A czy można rozszerzyć? Jak najbardziej. Ponieważ im więcej tekstów będzie dla Ciebie znanych, tym łatwiej będzie Ci opowiadać o różnych tematach, które będą proponowane przez komisję egzaminacyjną. Wiadomo, że mówienie o tekstach to nie tylko i wyłącznie mówienie ogólne o pewnych obrazach, które są pokazane w takim czy w innym utworze. To odwoływanie się do konkretów, do konkretów, którymi na przykład są bohaterowie, ale o bohaterach będę mówić w kolejnym nagraniu. Jeżeli przed Tobą matura, to jesteś w dobrym miejscu. Zasubskrybuj ten kanał. W każdy poniedziałek i czwartek nowe materiały filmowe przydatne do Twojej matury. Zapraszam Cię również na stronę matura na maksa kropka p l. Znajdziesz tam kurs maturalny, w którym mówię nie tylko i wyłącznie o tych czterech najważniejszych lekturach. Opracowałem tam dla Ciebie również inne. Poza tym znajdziesz tam materiał dotyczący języka, gramatyki i ogólnie wprowadzenia kulturowe w każdą epokę. Są tam wszystkie najistotniejsze zagadnienia związane z Twoją maturą. To co? Widzimy się?